Najważniejsze proroctwo dotyczące Antychrysta jest zapisane w Księdze Daniela, rozdziale siódmym. Gdy zrozumiemy to proroctwo, wtedy Apokalipsa zostanie przed nami otwarta oraz zrozumiemy rolę i rangę wydarzeń rozgrywających się obecnie na Ziemi. Dzisiaj rozpoczynamy serię, której celem będzie zidentyfikowanie tajemniczego rogu z Księgi Daniela, rozdziału siódmego. W trakcie tej serii zobaczysz rzecz niesamowitą. Zobaczysz, jak Biblia przepowiedziała przyszłość z olbrzymią dokładnością. Często w naszych czasach ludzie zachwycają się różnymi demonicznymi objawieniami, Nostradamusem czy analitykami politycznymi, które prawie zawsze się mylą. Tutaj natomiast mamy proroctwo, które wypełniło się co do joty. Tak zresztą jest również z innymi proroctwami Pisma. Nic więc dziwnego, że tak bardzo świat nienawidzi tej księgi, gdyż w niej Bóg objawia działania diabelskie. To, co przedstawię, to po pierwsze, po, pasuje idealnie do historii oraz innych opisów tych samych wydarzeń w Biblii. Po drugie, jest zgodne z metodą historyczną, zakładającą, że Biblia jest napisana do nas wszystkich, a nie do ludzi żyjących gdzieś tam dziesiątki tysięcy lat po nas. Oraz po trzecie, jest to interpretacja, która była powszechnie przyjętą przez wszystkich, wszystkich wielkich reformatorów. Ciekawe jest, że mimo tak niesamowitych dowodów obecnie tylko nieliczne kościoły cały czas w to wierzą. Większość bowiem kościołów protestanckich przestała już protestować. W zasadzie z dużych światowych ugrupowań religijnych jest tylko jeden kościół, który nadal wierzy właśnie w tę interpretację. Jest to Kościół Adwentystów Dnia Siódmego. Można zatem powiedzieć, że spośród dużych, międzynarodowych denominacji jest to jedyny kościół, który może się nazwać protestanckim. Są co prawda pewne mniejsze grupy lub organizacje nie będące kościołami, które podobnie interpretują to proroctwo. Jednak z wielkich kościołów ten jest jedyny, który zachował tę doktrynę. Dlaczego ta prawa, prawda, mimo tak licznych dowodów oraz tak jasnego przekazu historycznego, została odrzucona? Odpowiedź jest dość prosta. Ten, na kogo wskazuje to proroctwo, robi wszystko, aby przesunąć wytykający palec Biblii z siebie na kogoś innego, tak aby dalej mógł zwodzić.
Można znaleźć pochodzenie wszystkich innych głównych interpretacji tego proroctwa właśnie w tym, którego Biblia wskazała jako bluźniercę i prześladowcę świętych. Celem tej serii nie jest dokładne omówienie każdego elementu tego proroctwa, chociaż to również zrobimy, ale zidentyfikowanie tego, kim jest mały róg, ponieważ to właśnie ten mały róg jest potęgą działającą do dziś. Daniel, gdy dostał tę wizję, powiedział.
Ja, Daniel, zatrwożyłem się w duchu, w środku mego ciała, a widzenia w mojej głowie przestraszyły mnie.
Daniel przestraszył się, ponieważ zobaczył, jak wiele zła zostało wyrządzone przez te, te potęgi, a w szczególności przez ów mały róg, któremu proroctwo poświęca aż sześć wersetów.
Tutaj jest koniec tych słów, a mnie, Daniela, bardzo zatrwożyły moje myśli i moje oblicze zmieniło się. Zachowałem jednak tę sprawę w swoim sercu.
Przyjrzymy się temu, co zostało pokazane Danielowi i gdy poznamy głębię tego przesłania, zrozumiemy, dlaczego zbladł, gdy te rzeczy zobaczył. Bieg naszej historii aż dotąd był bardzo krwawy i brutalny. Z Biblii wiemy, że to jeszcze nie koniec boleści, że najgorsze niestety jest dopiero przed nami. Pocieszające jednak jest to, że to nie będzie trwać w ten sposób aż do końca. Czytamy.
Widziałem też w nocnym widzeniu. Oto w obłokach nieba przybył ktoś podobny do Syna Człowieka. Przyszedł aż do Odwiecznego i przyprowadzono go przed niego. I dano mu władzę, cześć i królestwo, aby wszyscy ludzie, wszystkie narody i języki służyli mu. Jego władza jest władzą wieczną, która nie przeminie, a jego królestwo nie będzie zniszczone. A królestwo, władza i wielkość królestwa pod całym niebem zostaną oddane ludowi świętych Najwyższego, którego królestwo będzie królestwem wiecznym, a wszystkie zwierzchności będą mu służyć i jego słuchać.
Jezus niedługo przyjdzie. Musimy jeszcze trochę wytrzymać. Dzięki proroctwom takim jak to wiemy, że Jego przyjście jest bardzo bliskie. Wiemy, że skoro te wszystkie rzeczy opisane w tym proroctwie się wypełniły, to Jego przyjście również jest pewne. Czym więc będziemy się zajmować? Najpierw szybko prześledzimy sobie rozdział drugi Księgi Daniela. Jest to istotne, ponieważ w rozdziale siódmym mamy ukazaną tę samą historię, tylko w innych symbolach. Więc zrozumienie rozdziału drugiego da nam lepszy obraz na wydarzenia z rozdziału siódmego.
Następnie przejdziemy do porównania tego, co jest zapisane w rozdziale siódmym z tym, co czytaliśmy w rozdziale drugim. Zobaczymy, co reprezentują te cztery zwierzęta wychodzące z wody, jaki jest ich charakter i w jaki sposób zdobyły władzę. Te wydarzenia są już za nami, więc możemy w łatwy sposób porównać materiały historyczne z tym, co jest o tych zwierzętach zapisane. Jak się dowiemy, z jednego z tych zwierząt wyrosło dziesięć rogów. Zidentyfikujemy sobie te rogi oraz porównamy wydarzenia opisane w księdze Daniela z tym, co działo się w historii. Gdy już będziemy mieli pełen obraz tych wszystkich wydarzeń, będziemy mogli poznać tajemnicę małego rogu, który wyrósł między dziesięcioma. Zbadamy, jakie cechy charakterystyczne są przedstawione w tym proroctwie i zobaczymy, czy nasza identyfikacja spełnia je wszystkie. Tych cech jest dość sporo. Bóg umieścił tak wiele cech charakterystycznych, aby nikt z nas nie musiał wątpić. Ciężko wypełnić wszystko, co jest napisane o małym rogu. Dlatego, jak wierzę, nasza identyfikacja małego, bluźnierczego rogu jest poprawna. Zbliżając się do końca, zobaczymy, jak inne proroctwa Biblii łączą się z tym zapisanym u Daniela w rozdziale siódmym. Wtedy będziesz miał pełen obraz i z tą wiedzą, gdy otworzysz objawienie, to będziesz wiedział, o czym czytasz. Pozostaje mi zaprosić Cię na pierwszą część serii o bluźnierczym rogu, która ukaże się już za tydzień. Subskrybuj, aby to wydarzenie Ciebie nie ominęło i daj łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się ten materiał. Ja jestem Szymon i do zobaczenia już niebawem. Cześć!